Czy zgodziłabyś się z takim twierdzeniem?
Mm. Jejku, no chyba nie do końca, bo widzisz, y, chodzi o to, że ja za kamerami na przykład to nie rozmawiam o, wiesz, y, ciągle o polityce, czy wiesz, o aborcji, czy o osobach L G B T, czy nie wiem, czy cokolwiek takiego. A, a przed kamerą jestem o to pytana i skoro wyrażam swój, swój światopogląd i, i, i swoje zdanie na dany temat, no to ktoś może mnie odbierać jako albo sztywniarę, albo jakąś osobę, która jest pretensjonalna, albo atencjuszkę, no albo nie wiem, albo osobę, która jest uprzedzona i tak dalej. No więc jakby ja nie mam, nie mam przed kamerą możliwości nawiązania kontaktu na przykład o z tobą i, po, i powiedzieć, cześć, co u ciebie słychać, wiesz, ja byłam wczoraj na koniach, bardzo fajnie i tak dalej, polecam ci, wiesz, tam stadnina tam za Ursynowem. I jakby my o tym nie rozmawiamy teraz, więc to, co widzowie, y, y, co, co widzowie postrzegają. Tak? <laughs> Jeździsz konno, no, trafiłam, widzisz? Widzisz, jaka jestem sympatyczna? No.